No witam, witam. Eee, witam na nowej serii, którą postanowiłem nagrywać z powrotem. Eee, seria może okazać się dość ciekawa, bo mapa mi się podoba bardzo. Troszeczkę deszczowo dzisiaj, ale to nic nie szkodzi. <clears throat> Eee, na początek oprowadzonko, czyli jakie mam maszyny. Ciągnik stara, sto osiemdziesiąt koni, dwa pługi, siewnik, agromasza oraz opryskiwacz. Drugi ciągnik Fendta razem z turem. Co tu jeszcze mamy? Siewkę oczywiście, gruberek, a czy bardziej talerzóweczkę i kombajn malutki Rostselmasza, header pięciometrowy, przyczepę dwadzieścia jeden tysięcy litrów. <clears throat> Budynki są prześliczne. Lecimy dalej. Ze zwierząt mamy kurczaki, kury jak to woli, <clears throat> oraz krowy, które znajdują się tutaj oto w tej prześlicznej oborze. O, tutaj mamy króweczki ładne, które muczą, no, muczą, muczą. Także no to by było na tyle. No i jeszcze oczywiście przyczepkę samozbierającą. I żona, która będzie strugać ziemniaki też jest. No. I to, to by było na tyle. No. No cóż, starczy chyba tego prowadzenia. Mamy oczywiście dwa poletka trzynaście i sześć. I postanowiłem coś w tym sezonie może kupić. Jak się oczywiście dorobię. Tylko też nie wiem, które zbytnio. Wszystkie oczywiście wymagają orki, to jest do bani. Może pole numer czternaście. Oj, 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 dziewięćdziesiąt koła. Drogie troszeczkę te, te rzeczy tutaj, no ale nic się nie poradzi. Najbardziej to by pasowała siódemeczka. <clears throat> sto tysięcy. No sporo. <clears throat> Dobra, <clears throat> to lecimy.
No.
Aha, jeszcze mamy tutaj zgrabiareczkę oczywiście, przetrząsareczkę i kosiareczkę.
Złotóweczki pieniądze.
Zboże sobie rośnie, opryskane, nawożone dwa razy, także tylko czekać. Wsiadamy w Fendta i lecimy, może się uda zrobić sianokosy.
Chociaż przydałoby się, żeby do końca zboże urosło. Przyspieszymy to. Zapisz, panie. Mapka naprawdę przypomina takie, no, polskie pola. Więc fajnie się gra. Zobaczymy, jak będzie dalej. A jak nie polskie, to bardziej europejskie. Lecimy zobaczyć, jak z tą trawą. Oj, oj, oj. Naprawdę budynków co niemiara na gospodarstwie. Więc fajnie. Lecimy tutaj. Zobaczmy, czy to można zbierać. Jak najbardziej. No i super. Ciąć trawę można w deszczu, to nic nie przeszkadza, także luz, blues. Więc jedziemy z tematem. Uj, uj, uj. Nie wiem, dlaczego tutaj nie docina, ale mniejsza o to. Strasznie nierówne to tutaj jest, dlatego pewnie. Ale coś się zrobi, chociaż jak deszcz pada. No nie docina, no kurde no. Będzie trzeba zainwestować w jakąś łąkę. O, ten ma trawę na łyżce, jaki cudowny jest.
O, ktoś chce dołączyć ładnie, fajnie. Nie znam gościa chyba, ale zobaczymy, co z tego wyniknie. No, ktoś leci. O, tutaj sobie z powrotem odrasta, ale słabo. No hej. Eee, wiesz co, tak nie kojarzę nika. Graliśmy kiedyś, czy jak to wygląda, bo ja już zgupiałem. A, no grałem, grałem. No spoko. Mhm. To jak co, no... No tak, tak. <clears throat> Hasło jeden, dwa, trzy, cztery.
Do ciebie ten, osiągaliśmy na ziemia,
Mhm.
a później, bo wiesz,
A czy tutaj akurat, wiesz, nie przeszkadzając, to ja specjalnie nic nie wziąłem, żeby tylko kogoś jeszcze znaleźć, żeby ktoś wszedł. Więc widzę, że się, widzę, że się udało. Tylko że to jest taka mapka, wiesz, która mi się naprawdę podoba, fajna jest. Nie wiem, czy grałeś na niej. No to naprawdę weź sobie tam obczaj. Zaraz ci dam kierownika. Jak, no bo wiesz, teraz pada akurat, to ja przewinę może noc, bo tu jest o to tyle źle, że nie można po prostu przespać się, nie? Bo na razie nie mam chaty. Więc yy, nie wiem, jak chcesz, to weź ciągnik, weź ciągnik i tamten. No dwa, no bo to jest początek, nie? Cały czas jadę, jeżdżę na tych dwóch. Więc no mówię, wczoraj zacząłem, czy przedwczoraj. No teraz akurat tnę trawę. Więc yy, yy, no nie wiem, co byś... No, no dawaj, wiesz, tylko że pada, no tak trochę <laughs> lipnie. Yy, no nie wiem, co byś mógł robić. Weź może zwierzęta ogarnij, jak możesz, tam do, do pierdziel im do pełna. Tam ciągnik gdzieś stoi, staraj. Bo tam krowy są.
Wiesz co, bo ja to... Znaczy tam T M R jest namieszany, jest tam taki... Yy, paszowóz. Tylko wiesz co, ja to włączyłem na YouTube, ja to wyłączę i sobie będziemy grali normalnie. Bo to i tak cię nie słychać i tak. Więc no jest...
Nie?
No nie, bo to by trzeba było imprezę zrobić. Chyba że zrobimy imprezę. Nie, no po co? Dobra, ja to wyłączę i tyle.
A jak, a jak mnie słyszysz?
No ja ciebie dobrze. No, dobra, ja to wyłączę. Tą transmisję. Czekaj. Mm, kurde, zakręciłem się.